Mulę. Pietrzak w pole karne. No, tam był popychany zawodnik Wieczystej i jest rzut karny. Mamy rzut karny. W końcu to dośrodkowanie. Zamienione na taką stuprocentową szansę do zdobycia gola. Bierze piłkę Faworów. Zobaczmy to na powtórce. No, wydaje się, że ta, tam ręce pracowały. Góralski, Mulę do Pietrzaka, dośrodkowanie Pietrzaka i tam faulowany przez Skałę Łysiak. Zobaczmy to jeszcze raz. Nie przez Skałę, a przez Czajkowskiego.
czterdziesta druga minuta spotkania, rzut karny.
No, no taki delikatny ten kontakt, powiem szczerze. Wykorzystał Łysiak tą sytuację. No i spójrzmy na ten rzut karny. Faworow pewnie w środek bramki i mamy jeden do zera dla drużyny Wieczystej. Pewne wykonanie rzutu karnego.
czterdziesta druga minuta spotkania, Denis Faworów i zero do jednego.
No i w końcu Wieczysta dopina swego. czterdziesta druga minuta. Denis Faworow. No i Wieczysta, myślę, że zasłużenie prowadzi w tym spotkaniu. No byli lepsi zawodnicy trenera Sławomira Peszki. Zobaczmy może jeszcze raz i prosiłbym też o powtórkę tej sytuacji jeszcze raz, jeśli chodzi o rzut karny. Bo to też, myślę, lekka kontrowersja. Tutaj mamy uderzenie Faworowa z jedenastu metrów. No bardzo pewnie to zrobił gracz Wieczystej. Oszukał bramkarza i mamy jeden do zera dla Wieczystej. Sławczew, w jego miejsce były zawodnik Lechii Gdańsk na końcówkę. Trzy minuty sędzia doliczył, a więc bardzo niedużo. Minuta już prawie upłynęła. No i faulowany znowu Kwaczreliszwili przez Pazdana. Żółta kartka dla, dla Michała Pazdana. I w końcu jest kartka czerwona.
A w konsekwencji czerwoną kartką karany został kapitan drużyny Wieczystej Michał Pazdan.
No i końcówka. To będzie gra w niedowadze liczebnej, jeśli chodzi o zespół Wieczystej. Powinno mieć to już miejsce wcześniej. Ostatnia akcja tego spotkania. To już możemy powiedzieć z pewnością. Poszedł oczywiście Sirek, który dysponuje świetnymi warunkami fizycznymi pod pole karne. Błażeja Sapielaka, dziewięćdziesiąta piąta minuta. Piłka zawieszona, mocno wysoko, Sapielak nie najlepiej! I gol! dziewięćdziesiąta piąta minuta i Sokół Sieniawa dopina swego! jeden jeden! Jak to się stało? Koniec spotkania! Buzzer beater równo z syreną, można powiedzieć.
Marcin Kaczor jeden do jednego.
Zawodnicy Sokoła Sieniawa wyrównują stan meczu.
Kartką karany
Co tutaj się dzieje, proszę Państwa? Niesamowita sytuacja.
Sapielak. Proszę Państwa, w tym momencie spotkanie się zakończyło.
No i można powiedzieć, że ta też czerwona kartka Michała Pazdana była brzemienna w skutkach, bo, no bo być może tego jednego zawodnika brakło.
Wynik strzelcom bramek. Tak jak już wspominałem, za
Remis ratuje Sokół Sieniawa w meczu z Wieczystą. No i niepocieszeni wszyscy zawodnicy na ławce rezerwowych, również Siwec schodzący do szatni. Co tutaj się wydarzyło? No niesamowita sprawa. Jeszcze, jeszcze Sapielak dyskutuje.
początek meczu godzina czternasta.
Zobaczmy jeszcze raz. No możemy nieco szybciej tutaj tą powtórkę zobaczyć, bo ta piłka będzie leciała i leciała. No trochę gdzieś tam przeszkodzona Sapielakowi. Kto ostatecznie tą piłkę wepchnął do bramki? Może jeszcze raz się uda to zobaczyć, bo niesamowita ta sytuacja. Ależ numer, ależ numer! Marcin Kaczor zdobywa gola w ostatniej akcji tego spotkania. Coś niebywałego. Siryk bohaterem również, to należy podkreślić. No i cóż, proszę Państwa, dziękuję Państwu za to, ten spędzony czas. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za wykupienie transmisji. I cóż, zapraszam na kolejne mecze na platformie Polsport Live. No myślę, że naprawdę kapitalne spotkanie, ta końcówka i, i ten gol w ostatniej minucie doliczonego czasu to coś, na co było warto czekać. Miłego niedzielnego wieczoru.